Witam wszystkich, siemanko, witam w moim garażu. Jakoś ostatnio mniej było o żuku, dlatego że a właśnie akcja siatka była, jakieś ogrodzenie, tutaj jeszcze resztki majówki i daszek do żuka. I wreszcie muszę skończyć parę rzeczy, ogarnąć do końca, ponieważ daszek już czeka na wyszpachlowanie, już jest w miarę równy, symetryczny i powoli muszę się szykować do tego, że w czerwcu chciałbym pomalować już budę w żuku na gotowo, tak jak mówiłem, w dwóch odcieniach, czyli góra taka biała, kremowa, jak te koła zaraz będą malowane, a dół czerwony w odcieniu czerwonym McCormick International, tak jak tutaj jest ta maska, mniej więcej tak by to miało wyglądać. A dlaczego mam tutaj koła zdjęte? Bo żuk ostatnio więcej jeździ i coś tam wozi, jakieś drobne grysy, żwiry, piaski, aniżeli mam czasu przy nim grzebać. A zaczęło mnie wkurzać to, że tutaj przy wjeździe do garażu mam dosłownie 1,5 centymetra przestrzeni nad budą i sobie wymyśliłem, że w zasadzie najprostszym sposobem, żeby go obniżyć, będzie dać niższy profil w tych oponach. To są przednie, te tylne są na tym klocku takim grubym terenowym, a z przodu były jakieś BF Goodrich czy coś takiego, takie zimówki i to też kupiłem zimówki, akurat najtańsze na próbę, jakieś bieżnikowane. Zobaczę, jak to się w ogóle sprawdzi, czy to będzie jakoś wyglądało, bo tamte były 205 na 70 na 15, a te są 195 na 55 na 15. Także są jakieś 4,5 cm, to Wam zaraz wrzucę. Fajne są w ogóle kalkulatory w internecie rozmiarów opon, felg, można sobie tam wpisywać i od razu nam wylicza, o ile się średnica zwiększa, zmniejsza i od razu pokazuje też przekłamanie na prędkościomierzu. Oczywiście jeśli jest to na osi, z której pokazuje prędkościomierz. Tutaj akurat na przód nie ma prędkościomierza, tylko jest od skrzyni, czyli na tył. Także tutaj nie ma na to wpływu rozmiar opony, ale fajne są te przeliczniki i tam wyszło, że 40, ile tam było 40, a zresztą wrzucę screen, ale no załóżmy, że 40 mm różnicy, czyli 4 cm na średnicy, czyli obniżając go, jak gdyby to trzeba liczyć, że 2 cm byłby obniżony, no bo licząc średnicę, 2 cm na dole, 2 cm u góry, także, no dobrze mówię, średnica, a nie obwód. No, także będzie jakieś 2,5 cm niższy niż był i będzie już z zapasem i pod wiatę i do ten, ale zobaczę, jak to się będzie sprawowało, jeśli chodzi o no sam wygląd, no bo to mówię, jestem ciekawy, jak to zacznie wyglądać. Wczoraj sobie je kerszerem umyłem, a zaraz je będę czyścił, szlifował z rdzy, z tych resztek farby i też pójdą w podkład epoksydowy i później ten taki kremowy, tak jak były tylne koła robione. I tak jak mówię, muszę ten daszek już dokończyć, założyć go ostatecznie na budę i budę mam zamiar robić na dworze. Szkoda mi tutaj syfić w tym garażu, dlatego będę robił to na dworze. Czekam na czerwiec, kiedy będzie już jakaś lepsza pogoda. A tutaj mam jeszcze temat też kupiony do żuka, bo wam mówiłem, że założę jakiś tłumik chromowany i tak dalej, ale tamten tłumik, który miałem od Suzuki, akurat poszedł do traktora, do Internationala, a kupiłem takie coś. Na aukcji było opisane jako tłumik, ale to jest chyba jakaś tylko stara obudowa od tłumika, bo tak naprawdę w środku jest pusta. To jest tylko taka rura, tutaj jeszcze na końcu zagięta, to się wyprostuje i ją jakoś sobie tutaj wkomponuję, bo teraz, <clears throat> a zresztą wam zaraz pokażę na zewnątrz. Tak dla przypomnienia, tak wyglądają tylne koła i tutaj jest całkiem duży balon, 215 na 70 na 14. A przód mam w tej chwili zdjęty, bo tamte są w garażu. A i nie pokazałem wam w międzyczasie właśnie do tłumika dałem taką końcówkę, bo teraz brzydko wygląda, bo jest cała zachlapana. Gdzieś mi tam wpadła w ręce. To nawet nie jest chromowana, tylko nierdzewna rurka. To dospawałem, a wygląda to tak nijak. I tak naprawdę chcę tutaj wpasować tą rurę, tak żeby tutaj właśnie było na równi z kołem. Do tego się ten wspornik właśnie dospawa tutaj do tego ucha, które tutaj jest nagwintowane. Także to będzie sobie od razu na tym wisiało. No i będzie wtedy wyglądało zacnie, a nie taka fajerka jakaś tam mała, jak jest duży żuk. Tutaj potrzebuje wydechu konkretnego. Myślę, że będzie wyglądało to naprawdę fajnie. A tłumik jest zdrowy, także całego tłumika nie będę wywalał. Na razie zostanie taki. Tylko tą końcówkę zrobimy taką faktycznie konkretną. Ale to z tym tłumikiem to temat na kiedy indziej, bo teraz się już staram coraz więcej robić też na dworze takich brudnych prac, jakieś spawanie czy coś tutaj w garażu mam już w miarę posprzątane, dlatego staram się jak najwięcej już wykonywać na dworze, jeśli pogoda pozwala. Tak więc pokażę, jak ten tłumiczek wyjdzie. No i daszek też jak skończę, to myślę, że jakiś odcinek o tym zrobię. A dzisiaj zabieram się za te właśnie felgi, żeby to ładnie wyglądało. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało na aucie. W sensie one są niewiele węższe, tam to były 205, to są 195. No tylko jak są niższe, no to powinien być taki jeszcze bardziej zadziorny przodem w dół, jeszcze bardziej schodzić niż teraz, bo on teraz i tak już przodem był taki niższy. Ale chodziło mi właśnie, tak jak mówię, o to, żeby obniżyć, żeby ta buda była niższa, żeby mi tutaj bardziej na luzie wchodziło do garażu i pod wiatę.
A no i też przez to, że się sezon zaczął na geowłókninę, na agrowłókninę, to więcej wysyłek mamy, dlatego wszędzie jakieś kartony, pierdoły. Także zapraszam na naszą stronę włóknina.com po geowłókninę taką pod drogi i po agrowłókninę ściółkującą, taką, żeby chwasty nie przerastały. A ja się już biorę, znalazłem maszynkę, bo wszystko mam właśnie taki rozpiernicz. Myślę, że na te wżery, które tutaj są, to wystarczy taka właśnie oscylacyjna, okrągła. Ktoś tutaj widać, że już to wcześniej szlifował jakimś boszem, czymś takim, jakimś twardszym kamieniem. Widać takie okrągłe zarysy, ale trochę to wygładzę i nie są takie złe jak ta tylna. Tylne były dużo gorzej, bo tam płatami odchodziło, a tutaj jest takie powiedzmy tylko miejscami do wygładzenia. Także biorę się już właśnie do roboty. Jak muszę czymś to ostrzej potraktować, tak jak widać tutaj. Tutaj mamy już goły metal, ale tutaj mamy ewidentnie jeszcze stary lakier proszkowy, który jest taką grubą warstwą i widać, że on ma ochotę się podważyć, ale papier go nie bierze, trzeba by to zeszlifowywać, dlatego wezmę teraz szlifierkę kątową z takim papierem listkowym na to i z grubsza to muszę jednak tamtym ściągnąć. Tak samo tutaj, gdzie był odważnik, też to muszę wypierniczyć. Teraz jeszcze miejscami doczyszczę tym, to już pokazywałem Wam, taka wełna ścierna, dobra do usuwania lakieru, nie powoduje jakichś dużych wżerów i jest też taka właśnie trochę elastyczna, dostosowuje się do takich krawędzi. Także tym pojadę i tak naprawdę potem zostanie tylko matowanie, bo to w całkiem niezłym stanie nawet były te felgi.
No i tak naprawdę już mam z grubsza to wszystko ładnie wyczyszczone. Tutaj wiadomo, najgorzej było tutaj. Znaczy najgorzej, najwięcej było tych warstw starej farby, ponieważ tutaj pewnie nie mógł nikt dojść do tego rantu, a właśnie w takich miejscach fajnie się sprawdza ta tarcza, która się dostosowuje kształtem i da się to też fajnie doczyścić. Także teraz matuję. Zaraz, zaraz to zabezpieczę antykorozyjnie. Od środka będzie tylko podkład rzucony. I tak to mam zamiar zrobić. Mówię, nie musi być na 20 czy 50 lat. Syn dorasta, także też trzeba coś za 2, 3 czy 5 lat robić. To będziemy poprawiać te wszystkie moje fuszerki na szybko robione. Teraz jeśli chodzi o malowanie wnętrza, to w zasadzie to olewam, tylko takie strupy. O, tu nawet widać, że nawet tego strupa nie odwaliłem, muszę zaraz to poprawić. I podkładem epoksydowym z utwardzaczem, taką resztkę miałem jakiegoś starego podkładu, wymieszałem i to maluję normalnie pędzlem. Nie muszę oklejać, kurzyć i tak dalej. Chodzi o to, że on i tak jest penetrujący, ma lepszą przyczepność niż by w ogóle go nie było. Tak jak tutaj widać, zaraz jeszcze to podczyszczę, bo teraz dopiero to zauważyłem, że są takie łupki. A z drugiej strony, no to będę musiał to okleić i jak okleję to tam już z przodu polakieruję normalnie pistoletem, żeby było ładne, gładkie. A tutaj, no tak, żeby się nie rzucało w oczy, to będzie jeszcze od zewnątrz też zapylone przez te dziurki, jak przeleci, to trochę się też zapyli na taki beżowy, ale żeby nie było takie całkiem pordzewiałe. Wiadomo, że na tym czarnym było mniej widać, ale podkłady epoksydowe są przeważnie takie właśnie jasno-szare, taki mam, to go użyję, a z zewnątrz się bardziej przyłożę do roboty.
I tak jak Wam już nieraz mówiłem, szacun dla tych, którym się chce to przygotowywać mega profesjonalnie, bo takie cebulowe przygotowanie, jak ja to teraz zrobiłem, zajęło ponad 2 godziny, dwóch felg, a nie czterech. Także tylko szacun, respekt dla tych, co rozbierają, piaskują, malują proszkowo. Gratuluję. Może nie macie życia, ale macie piękne felgi i super odrestaurowane samochody. No u mnie, tak jak zawsze mówię, na szybkości, tak żeby to było zrobione na parę lat, żeby cieszyło oko. Może się w ogóle koncepcja zmieni, może inne kolory, może inne felgi i tak dalej, także ja tam nie planuję na 10 czy 20 lat do przodu, ale doceniam i naprawdę szacun dla tych, co robią to mega profesjonalnie i porządnie. Teraz już leci podkład i zaraz warstwa wierzchnia. Jak trochę podeschnie podkład, mokre na mokre, nie ma czasu, żeby to dosychało wszystko. A mam sprawdzone, że się już nie ważą te lakiery ze sobą. Teraz jeszcze takie może dwie uwagi, bo i tak czekam, aż mi ten podkład wyschnie. Jak się robią Wam takie kratery, jak tutaj widać, że po prostu lakier się jak gdyby schodzi, nie tak, rozchodzi się na zewnątrz, a w środku zostaje niepolakierowane. Akurat tutaj mi wyszło, a tutaj też trochę widać takie w postaci plamy. O, ale chodzi o coś dokładnie takiego jak tutaj. To czego to jest wina? Bo naszukałem się trochę o tym, mówię, nie jestem jakimś lakiernikiem, ale parę rzeczy mi się udało polakierować w miarę ładnie i sensownie. I już Wam mówię, czego to jest przyczyna. Z tego, co znalazłem, to przyczyną jest silikon. Wystarczy mieć na przykład jakąś szmatkę, która wcześniej służyła, nie wiem, no w kuchni, gdzieś w ogóle starym ubraniem była i do płynów do płukania często jest dodawany właśnie jakiś tam składnik, który zawiera jakieś śladowe ilości silikonu i potem przy wycieraniu na przykład rozpuszczalnikiem czy benzyną ekstrakcyjną potrafi się to przenieść na lakierowany element i właśnie robią się takie kratery. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, jeszcze miałem powiedzieć tak, jeśli chodzi o lakiery, to epoksydowy jest jak gdyby bardziej żrący. Czyli jeśli byśmy coś polakierowali akrylowym, a potem na to epoksydem, to wtedy nam się na pewno zważy, ponieważ epoksydowy jest silniejszy rozpuszczalnik od akrylowego i wtedy by się to zważyło. Natomiast jeśli pomalujemy najpierw epoksydowym, czyli tym bardziej żrącym, takim ostrzejszym, a na to chcemy akrylowym, to wtedy nie powinno się zważyć. Całkiem inna historia jest, jeśli chodzi o lakiery lakiery, farby, zwał jak zwał, ze sprayu, bo tam są, no one mają niewiele wspólnego z takim towarem typowo lakierniczym, ponieważ on się może nazywać akrylowy, a tak naprawdę to jest jakiś tam celulozowy i tak dalej. Tam chodzi o to, żeby one szybko schły, to jest raz, a drugie, żeby spełniały jakieś tam normy bezpieczeństwa, jeśli chodzi o zakurzenie czy tam wdychanie tych substancji takich lotnych. Dlatego tamte, często jest tak, że te ze spray lakiery się w ogóle nie chcą mieszać, w sensie takim, że nakładać jeden na drugi, jeśli chodzi o obróbkę jakichś metali, będzie się to ważyło. Jeśli potem na wierzch na przykład chcemy dać taki prawdziwy lakier akrylowy, to przypuszczalnie taki podkład z puszki nam się zważy. Dotyczy to nawet tych epoksydowych podkładów z puszki w sprayu. No tak mówię z doświadczenia. Może różne firmy mają różnie, ale jak tam używałem Bola czy Motipa, to przeważnie to się potem pieprzyło, ważyło. Natomiast jeśli chodzi o takie, powiedzmy, jakieś puszki profesjonalne, nazwijmy, no po prostu sprzedawane typowo do lakiernictwa, czy to do renowacji, czy do maszyn rolniczych, no to tutaj raczej jest taka historia, że one się dużo rzadziej ważą, nie żrą się ze sobą i dużo łatwiej się to nakłada warstwa na warstwę. I tutaj trzeba poczekać. Epoksydowy ma taką charakterystyczną cechę, że jak on dosycha, to tak jak w tym miejscu widać, robi się taki matowy albo półmatowy, dlatego trzeba poczekać, aż całe się jak gdyby wymatuje. Można to lekko suszarką podgrzać, zależy jaka temperatura w garażu. I ja tutaj nałożę zaraz drugą warstwę, mokre na mokre. Odczekam jakieś pół godzinki i wtedy będę akrylowy nakładał. A niech już będzie, pokażę Wam na tych felgach wszystkie problemy z takim garażowym lakierowaniem. Otóż tak jak tutaj wyszło, to to nazywam, że się lakier zważył. Po prostu ten, który był na wierzchu, rozpuścił ten spodni i zrobiła się taka skórka. Tutaj widać i tutaj widać. I to przypuszczalnie na 99% powstało w tym miejscu, gdzie był ten lakier czarny ze sprayu. Czyli one były wcześniej wysprejowane. Jeśli właśnie Wam przyjdzie do głowy, że kupicie jakiegoś gruza, który był pomalowany sprayem na czarny mat i Wy go z powrotem doprowadzicie do stanu ładnego lakieru, no to od razu przestrzegam, że to nie będzie takie proste, bo trzeba ten spray albo zedrzeć całkowicie, albo zastosować taki lakier. No i tutaj widać, tutaj jest już w ogóle masakra, nie? Będę musiał to zaraz jeszcze raz zedrzeć i zrobić jeszcze raz. Widzicie, z tymi tylnymi kołami nie było takiego problemu, tam było fakt, że trochę mocniej doczyszczone, głębiej, ale nie były jakimś takim badziewiem polakierowane i tam tak ta farba nie wstawała. No ja to już pokażę Wam, skoro ma program coś uczyć, to jest ten problem. Tamten problem tych kraterów, co Wam pokazałem, to można tak, albo poczekać aż wyschnie i zalać kolejną warstwę, i ona to w końcu przykryje. No a takim najlepszym sposobem, żeby temu zapobiec, to po prostu jest używanie, ja tak już się nauczyłem robić do takich rzeczy, które powiedzmy nie są takie na chwilę jak te koła, tylko na przykład jak lakieruję cały samochód i jakby mi się miały zrobić takie kratery, wulkany na dachu, to bym się trochę wkurzył, żeby to trzeba całe czyścić i zdzierać, to po prostu nie używam żadnych takich używanych szmatek do przecierania czy odtłuszczania, tylko no najprostszym sposobem to są ręczniki papierowe, takie kuchenne. Nie jest to sposób idealny, bo one też pylą, także no to nie jest taki profesjonalny sposób, ale taki domowy, powiedzmy dużo lepszy już od takiego sposobu jak stare szmaty. Natomiast są też takie chusteczki antystatyczne, typowo lakiernicze. Jak ktoś chce to zrobić już porządnie, to by należało w ten sposób. A tutaj no widzicie, jak to wszystko spuchło. Jak się tego dotknie, to to jest taka miękka, miękka skórka. To po prostu podważyło ten czarny, o widać czarny lakier, który był pod spodem. Ten przypuszczalnie sprayowy. I tak to sobie schodzi. Także tutaj mnie czeka większa robota i tak jest nieraz coś pośpieszyć. Zamiast to doczyścić porządnie, to pośpieszyłem. Teraz muszę poczekać, aż to wyschnie. W tych miejscach popoprawiać i dopiero wtedy wrzucać lakier. Fakt faktem, że taka ta skórka, ona trochę się wchłonie, w sensie będzie taka bardziej wypłaszczona jak wyschnie, ale tam już nie ma w tym miejscu przyczepności, także to jest lipa. A druga rzecz jeszcze z takich, o widzicie jak tutaj podważyło znowu, o, to się zrobiło miękkie, co wcześniej było normalnie było twardym lakierem, to w tej chwili rozpuszczalnik epoksydowy to tak rozpuścił, że to się zrobiła taka galaretka. Bo właśnie w tych miejscach, gdzie zostały resztki tego lakieru. Dlatego mówię, profesjonalna renowacja, regeneracja musi swoje kosztować, musi swoje trwać i idealnym sposobem byłoby to doczyścić do gołego metalu za pomocą proszkowania czy szkiełkowania. Nie proszkowania, tylko piaskowania albo szkiełkowania. Zwał jak zwał. No ale to takie, widzicie, cyrki wychodzą, jak się takie stare na stare chce polakierować. Przypuszczalnie, gdyby ktoś kiedyś tego nie paprał sprayem. A czemu malują często właśnie sprayem matowym czarnym? No dlatego, że nie trzeba opon oklejać, <laughs> bo się maluje po wszystkim i w miarę wygląda. Taki sposób na odświeżenie gruza. I jeszcze spójrzcie, wszędzie gdzie właśnie była ta zważona farba, jak ją lekko zeskrobałem śrubokrętem, to wszędzie jest czarny pod spodem. W żadnym miejscu, w którym się to zważyło, nie było pod spodem czystego metalu doczyszczonego, tylko wszędzie jest czarne, bo po prostu, tak jak mówię, zważyła się ta farba pod spodem, lakier, a nie to, co co było lakierowane, czyli nie wina tego lakieru, który był zastosowany epoksydowy, znaczy nie wina. Jakbym to przypuszczalnie od razu pomalował akrylem na tamten spray, to by było, ale że ta warstwa jest taka, jak mówiłem, bardziej żrąca, wgryzająca się w podłoże, no to ona się właśnie z tym zważyła. I tak jak widać, w większości wytrzymało, a w kilku miejscach rozpuściło. Także tutaj będę musiał poprawić. No i jakoś magią telewizji udało mi się wybrnąć z tego problemu. Wygląda to już całkiem nieźle. Jest teraz po drugiej warstwie akrylu jeszcze co najmniej jedna, a może i dwie wyleję, bo akurat w tym przypadku jak grubiej to by było lepiej, tyle że będzie dłużej schło. Tak więc w tym odcinku Wam nie pokażę efektu końcowego na samochodzie. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało z tymi oponami. Czy to będzie jakoś karykaturalnie niskie, czy nawet spoko. Ale no muszę poczekać, jeszcze nanieść te warstwy i poczekać co najmniej do jutra, żeby to podeschło. Ale efekt myślę, że całkiem fajny. W następnym odcinku pokażę, jak to wygląda już na samochodzie. A ten lakier dużo wybacza, jeśli chodzi o ten odcień właśnie. Nie na darmo mi się wydaje, że taksówki w Niemczech malowali na tak zwanego majoneza, bo właśnie łatwe jest w naprawie lakierniczej, łatwo dobrać kolor, odcień i chyba wybacza jeszcze więcej niż całkiem biały, bo mniej widać jakichś właśnie takich niedoskonałości. Także myślę, że to nie wymyślił ktoś tego na darmo, tylko właśnie to było wymyślone po to, żeby było w razie jakichś stłuczek łatwiej naprawiać. Trzymajcie się. Jeszcze raz zachęcam do kupna geowłókniny, jeśli potrzebujecie pod drogi lub agrowłókniny do ogrodu, a ja wracam do swoich obowiązków codziennych i widzimy się w następnym odcinku Żuka Żony.
Sponsorem nagrania była włóknina.com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.